Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w tym pierwszym odcinku w tym nowym roku i właśnie z tej okazji składam Wam, drodzy widzowie, najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia przede wszystkim, bo bez zdrowia wiadomo, nie ma nic, dużo szczęścia, miłości, pieniędzy, jak to mówią, żeby ten rok był lepszy niż poprzedni, a przynajmniej nie gorszy. No i życzę Wam również jak najmniej toksycznych osób wokół siebie, bo to jest też bardzo istotne. Chwilę mi nie było, ale jestem. Przygotowałem na dzisiejszy odcinek dwa pewniaki, podkowę szczęścia, diamentową fortunę i na drugą część mojego odcinka wielką kasę, crazy liczby, tego jeszcze nie drapałem, lecą dolary i krolcash. To jest nowość, znaczy no wyszła już tam jakiś czas temu, ale dla mnie to jest nowość. No co, biorę się za drapanie, zaczynam od pewniaka, a Ciebie, drogi widzu, w tym nowym roku, no wiadomo, dzisiaj nie jest nowy rok, ale dla mnie jest pierwszy odcinek w tym roku. Zostaw proszę łapkę uniesioną w górę. Z góry dziękuję. 24 to jest liczba, która mi się pokazała właśnie w tej podkowie szczęścia. Zakupiłem dwie takie zdrapki, mogę powiedzieć. A co jeszcze ciekawe, zdrapka jest numerem <clears throat> 18. No i co? I poszukuję jeszcze podków i dodatkowo tych jeszcze liczb, które tutaj mam. 54, 29, 23, 24. Dobra, i co to się uda jeszcze wydrapać? Lecimy dalej. 52 nie ma. 46 nie ma. 43 nie ma. 35 również. 39. 16 nie ma. No, podkówka by się pokazała, byłoby fajnie. A ja mam tak, 32 nie występuje, 53 to jest oboczek. I ostatnia szansa to jest <clears throat> 44. No więcej się nic nie utworzyło, ale jest 24, tak jak już powiedziałem na początku. I co się kryje? Szalone 5 zł. Kontrolne. Nie będę szukał, to przecież widać proste. <clears throat> Dobra, diamentowa fortuna, może tutaj coś więcej się uda wygrać. Zdrapka z numerem 8. 19 mi się pokazała, moje wygrywające liczby 27, 41, 19, 17 i 18. Albo poszukuję jeszcze worka z kasą, albo skrzynki, która mnoży wygraną przypisaną razy 2 do niej. No i co? Czy coś więcej jeszcze będzie? Trzymajcie kciuki. A ja mam 13, 15, 36 nie ma, 28, oboczek, 16 również, 40 nie ma, czwóreczka, 23, 5 szans pozostało, 42 kolejny oboczek, 29, 38, 24 i ostatnia to jest 34, nie ma, no pewnie będzie dyszka i jest dyszka. Zdrapa do wygranych wezmę teraz króla Kesza, <clears throat> zdrapka z numerem 5, korona, przypisana wygrana, plik mnoż wygraną razy 2, a moje wygrywające liczby to są 38, 31, 45, 54 i 24. A zaczynam od 52. Nie ma, następnie 39, oboczek 49, nie ma, 44, nie ma, 51 też nie ma, 17 nie ma, 36 nie ma, 27, 46, znowu oboczek, 25 kolejny, 10 szans, 28 nie ma, <clears throat> 11 za nisko, 24, jest 24, czyli pierwsza wygrana będzie w tym <laughs> nie jakim noworocznym, nie noworocznym, ale właśnie w tym odcinku pierwszym w tym roku, w niepewniaku, 23 nie ma, kolejna to jest 48 nie ma, fajnie, bo są obydwie już strony z wygraną, 26, ale czy coś jeszcze dołożę? 37, 33, 57 i ostatnia to jest 47, nie ma. Dobrze, w takim razie sprawdzam, co się kryje pod liczbą 24, a jest 30 zł. No to ładnie, bardzo ładnie. Super się zdrapka spisała, bardzo się cieszę. <clears throat> Będzie na kolejny odcinek. O to mnie trochę zniechęcało, ale też inne tam jeszcze sprawy były. Zresztą ten typ tak ma, tak jak ja, że robię sobie przerwy. Zdrapka z numerem 11. Wiem, ktoś napisze, że nie potrzebuje i chwała mu za to. Cash daje przypisaną wygraną, monety mnożą wygraną razy 2, a moje wygrywające liczby w tej zdrapce, czekajcie, ostrość tylko, dobra, to są 44, 39, a w mojej kolekturze 360 zł w szczęśliwych liniach wpadło. Dzisiaj widziałem.
No ale ja nie kupowałem ostatnio. I 35. Dobra, szukam. Ale chyba teraz coś kupię tych szczęśliwych linii. Może coś rzucili więcej wygranych. 23. Zaczynam. Nie ma. 16, 56, 13, 24, 59, 32. Tak patrzyłem, bo tu 30 sporo jest. 17 za nisko, 21 oczko nie ma, 22 również nie ma, 10 jeszcze szans, 58 brak, 34 nie mam oboczek, 41 znowu, 27, 55 nie ma, 31 nie ma, 54, 11 nie ma, 48 i 49. Zdrapka przegrana, nie ma co szukać kontrolnych. Także pierwsza przegrana. Wezmę teraz co? Wielką kasę na koniec zostawię teraz tą crazy. To taki bingo polskie, tak? Szukam swoich wygrywających liczb, żeby tu mi się właśnie utworzyły w moich poszczególnych grach. Dodatkowo jeszcze tu są liczby jakieś bonusowe. Jeżeli się utworzy, to wygrana jest razy 2 albo razy 5 przypisana do danej linii. Ja tak to przynajmniej rozumiem. Dobra, zaczynam. Mówię, nie drapałem jeszcze tego. Mam 60. 60. O, tu też oczopląsu można dostać. Może być więcej 60, może i może, ale kolejna to jest 18, no ale to tak, chyba, nie wiem, czy wszystkie występują, ale pewnie tak. Następnie 24, 24, gdzie jesteś? 24. Co, nie ma 24? Tu nie widzę. Tu nie widzę, trochę widzę ta zdrapka taka uszkodzona. Nie, tu jest 24. <clears throat> Dobra. Kolejna liczba 77 jest na samej prawie że górze. O, jeszcze jest jedno 77. Więcej nie widzę. Następnie 62. Gdzie jest 62? Tu, nie widzę, nie widzę, nie widzę. I co, nie ma? Nie no, musi chyba być. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. No dobra, wrócimy. Znaczy ja wrócę do niej, bo na razie nie mogę znaleźć. Dobra, już nie muszę wracać. Jest.
74. Nowość to wiadomo zawsze trochę problemów sprawia. 74, więcej nie widzę. Kolejna liczba. A zdrapka, nie wiem czy mówiłem, jest z numerem 21, a moja teraz liczba to jest 98. 99 tutaj mam i tutaj jest 98. Następnie 65. No to taka zdrapka, że sobie można chwilę podrapać. Myślałem, że to szybciej będzie szło, ale jest jak jest. 56. Czy jest 56? No na pewno jest. I jest tutaj. 17. Czy jest? No, tak powtarzam tak, czy jest? No jest. Tylko gdzie jest? Już znalazłem. Dobra, 39. 39. Mam tutaj. Ale jeszcze trochę pozostało. 80. 80 mam tutaj, więcej nie widzę. Kolejna to 78. Coś się Wam ciekawego udało w tej zdrapce wygrać? Wiem, ostatnio nie chodziłem też po kanałach, może się tam ktoś poobrażał. No ale nie nagrywałem i też zrobiłem sobie przerwę. O, jeszcze tutaj jest 79. 99. No na razie tutaj nic się nie utworzyło, ale jeszcze jest parę szans. 84. 84. Dobra, kolejna to jest 26. Kontrolna B mi się tutaj pokazała. 26. 26. Ale ja ich nie znam, no ci co znają, to wiedzą, jaka już jest wygrana. Dwójeczka tutaj. Znaczy wygrana. <laughs> Nie wygrana, tylko jeżeli by było. No popatrzcie, i drugie B. No ale to fajnie, że jest wygrana. 38. 38. No i tutaj jest ta wygrana. Tutaj jest jeszcze 38, ale jeszcze mam trójeczkę. Trójeczka. Więcej nie ma. 34. Jest tutaj 34. Więcej nie ma. I teraz te moje bonusowe. Bonus razy 2.
63. 63 jest tutaj, więcej nie ma i razy 5 jakby było, to by było 89. I gdzie mamy 89? Tutaj jest 89. No jeżeli niczego nie przegapiłem, no to jest jedna wygrana, już jest na pewno, no bo widzę kontrolne. A jaka? To jest 10 zł, czyli kontrolne 10. O, tu było ten trzecia. Dobra, no ale jest zdrapka wygrana. No szkoda, że te kontrolne się tak pokazały. Aczkolwiek się nie smucę, bo zwrot to też dobry. No i ostatnia już dzisiaj zdrapka. Zdrapka z numerem 11. Wielka kasa poszukuje liczb wygrywających. Sztabki złota daje przepisaną wygraną albo worek, który mnoży wygraną razy 2. A moje wygrywające liczby to 59, 31, 35, 24 oraz 29. A mam tak 27, 17, 53, 32, 52, nie ma, 28, 39, to jest 15, 45, 46, nie ma i jeszcze 10 szans, 11 za nisko, 33 brak, 44, 18, 43, no trzymam kciuki sam za siebie i wy również, 36 oboczek, 16, 19, 25 i 38. No a nawet dzisiaj poszło całkiem nieźle. Przechodzę do podsumowania. Zdrapki, które przegrały, to były Lecą dolary i Wielka Kasa, no to w tej drugiej części, no ale pewniaki dały pewny zwrot, więc szaleństwa nie ma. Podkowa Szczęścia dała piątkę, Diamentowa Fortuna dała dyszkę, ale Krolcash już dał fajną wygraną, no bo 30 zł i Crazy liczby dały zwrocik. Kontrolne mi się wcześniej utworzyły. Także drodzy widzowie, ja Wam bardzo serdecznie, serdecznie dziękuję tym, którzy dzisiaj oglądali ten odcinek, którzy nie zapomnieli o mnie. Ja Wam życzę wszystkiego jeszcze raz najlepszego. Dzisiaj się już z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.